Cześć, witajcie. Z tej strony Rafał z bloga Książkowa Wieża. Dzisiejszy materiał filmowy związany jest z powieścią, którą miałem niedawno przyjemność przeczytać, a opinią, o której chciałbym się z Wami dzisiaj podzielić. Mianowicie niedawno miałem przyjemność przeczytać najnowszą powieść Marcina Halskiego pod tytułem Bezdomność all inclusive. Książka została wydana w 2024 roku nakładem wydawnictwa książkowego HM, a opowiada historię Piotra G. Jest to historia oparta na faktach. Jest to historia młodego mężczyzny, 18-letniego, który wychowuje się w dysfunkcyjnej rodzinie. Pewnego dnia postanawia rzucić szkołę i uciec z domu. Wymyśla sobie, że najlepszym miejscem do rozpoczęcia nowego życia będzie Hel, Pomorze. Opuszcza Śląsk i wyrusza pociągiem na Hel. Ale jak to w życiu często bywa, nie dociera do z góry obranego celu. Mianowicie w trakcie podróży zostaje upity, a następnie pobity i okradziony przez bandziorów, którzy też podróżują owym pociągiem. Finalnie ląduje na ulicy we Włocławku, który można by określić po przeczytaniu całej tej książki jako stolicę bezdomnych w Polsce. Miasto, które pełne jest de facto bezdomnych, pełne pustostanów, w którym oni żyją. No i cóż, Piotr G. musi odnaleźć się w nowym miejscu, w którym nie zna kompletnie nikogo. W miejscu, w którym przyjdzie mu spędzić parę miesięcy. Słuchajcie, książka jest niezwykła, powiem Wam szczerze. Czytało mi się ją obłędnie dobrze. Napisana jest w sposób taki bardzo dosadny, ale nie przesadnie wulgarny, powiedziałbym. Czyta się bardzo szybko. W książce można znaleźć bardzo wiele ciekawych informacji, w ogóle znaleźć odpowiedzi na takie pytania jak skąd bezdomni biorą ubrania? Jak wygląda kwestia seksu wśród bezdomnych? Jak wygląda kwestia, gdy bezdomny umrze? Co się z nim dzieje? Dlaczego bezdomni nie udają się do ośrodków, w których mogą znaleźć pomoc? Jak w ogóle wygląda sytuacja z ludźmi, którzy chcieliby dostać się do takich ośrodków, jakie warunki muszą spełnić? Co to jest delirka i jak ona wygląda u człowieka, który od wielu tygodni jest ciągle w stanie upojenia alkoholu? Powiem Wam szczerze, historia niezwykła. Dała mi dużo do myślenia, a historia Piotra G. to w pewnym sensie, powiem Wam szczerze, taka przestroga dla ludzi, którzy szukają łatwego rozwiązania na trapiące ich problemy. Muszę Wam przyznać, że obecnie, kiedy mam przyjemność rozmawiać ze znajomymi a propos książek, które czytam i pytają, czy coś mogę im polecić, to polecam właśnie tę książkę. Mimo że jest to powieść z gatunku dramat, powieść obyczajowa i to kompletnie nie należy do mojej, powiedzmy, strefy zainteresowań, To jednak ta książka bardzo mi się podobała. Naprawdę zrobiła na mnie ogromne wrażenie i mimo, że minęło chyba miesiąc, jak ją skończyłem czytać, może nie cały miesiąc, to do tej pory te obrazy, które są przedstawione w tej książce, towarzyszą mi. Gdzieś cały czas w głowie mam tą historię i powiem Wam szczerze, jak przeczytacie, to będziecie wiedzieli, o co chodzi, ale powiem Wam tak, jak przychodzę koło pojemników PCK, to tak patrzę na nie i sprawdzam kłódki. Oglądam je, czy one są otwarte, czy nie. Jeżeli sięgniecie po książkę, będziecie wiedzieli, dlaczego to robię. To jest taki już odruch teraz, że oglądam je. Słuchajcie, jeżeli interesują Was mocne historie, historie, które potrafią zapaść w pamięć, interesuje Was temat bezdomności, chcielibyście dowiedzieć się, co to za ludzie żebrzą często pod żabkami, czy myją się na Orlenie, no to myślę, że jest to pozycja książkowa jak najbardziej dla Was. Dziękuję Wam za obejrzenie mojego materiału filmowego. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło. Cześć.